Szanowni Państwo, kręcę szybko ekstra filmik, ponieważ zadzwoniłem dwa dni temu do mojego wujka Majka, który mieszka w stanie Colorado w U S A. Wujek Mike był już marynarzem U S Navy, zna policjantów oraz żołnierzy i potwierdził mi wszystko to, o czym mówiłem w filmiku dotyczącym okładki magazynu The Economist, a mianowicie to już obce siły zbrojne wnikają na terytorium U S A. On mi to wszystko potwierdził, ma informacje z pierwszej ręki i wszystko się zgadza. Siły zbrojne Chińskiej Republiki Ludowej są już w Stanach Zjednoczonych. Przeniknęły przez niepilnowaną, niestrzeżoną, otwartą na oścież granicę z Meksykiem, ale co mi Mike powiedział, a nie wiedziałem tego wcześniej, jest bardzo duże podobieństwo, iż do Stanów wniknęły także elitarne siły zbrojne Islamskiej Republiki Iranu, czyli tutaj chodzi o Korpus Strażników Rewolucji oraz e, słynną brygadę Al-Quds. No i te siły zbrojne obcych państw, kiedy zacznie się wojna domowa, po prostu rozsadzą Stany Zjednoczone, będą ataki bombowe, będą ostrzały snajperskie tłumów. Przerzut odbywa się z Meksyku, cała granica jest otwarta na oścież. Wszystko organizują narkotykowe kartele meksykańskie. Joe Biden, jego syn Hunter są powiązani korupcyjnie z Komunistyczną Partią Chin. Chiny mają na nich kwity, także oni zrobią wszystko, co im Chiny każą. No, Joe Biden dopuścił się w zasadzie zdrady stanu, a z tego, co mi się wydaje, to za to w Stanach jest chyba kara śmierci. W każdym razie te wojska wniknęły już do Stanów i nic już tego nie, nie jest w stanie cofnąć. A przypominam, iż w Kalifornii odkryto laboratorium wojskowe chińskiej armii. Powrót Trumpa w przyszłym roku, moim zdaniem, to jest kukiełka globalistów, ale jego powrót będzie idealnym pretekstem do rozsadzania Stanów Zjednoczonych. No i na wiosnę przyszłego roku do kin w Stanach wchodzi film Civil War. To jest po prostu zapowiedź tego, co się w Stanach będzie działo. Tutaj na, na plakacie widzimy nawet jakichś snajperów na pochodni Statuy Wolności. Także plakat mówi bardzo dużo. W filmie są pokazane, w, te, znaczy w, te, w trailerze, który widziałem, e, są pokazane szturmy wojsk federalnych na obozy rebeliantów, e, secesję Teksasu, Florydy. To po prostu agenda zapowiada w ten sposób, co będzie robić. A w Stanach Zjednoczonych siłom federalnym nie pójdzie tak prosto, gdyż tam ludzie mają broń, tak samo jak mój wujek Mike. Społeczności wolnościowców są bardzo ze sobą zjednoczone, jest współpraca, ludzie mają bunkry nawet przeciwatomowe na prywatnych posesjach, także federalni zdają sobie z tego sprawę, że Po prostu ludzie stawią opór i będzie jatka na ulicach. To, czyli to, co będzie pokazane właśnie w tym filmie Civil War. I jeszcze tutaj na koniec podam, iż w pamiętnym, słynnym koncercie Madonny w Izraelu w dwa tysiące dziewiętnastym roku Madonna pokazała światu, co agenda zamierza przeprowadzić. Była zapowiedź Zwida dziewiętnastego, gdyż tutaj widzimy jakiś, jak, jakichś ludzi w maskach przeciwgazowych, czyli zapowiedź właśnie Zwida dziewiętnastego. Ale co jest jeszcze ciekawsze, pod koniec koncertu Madonna pokazuje zniszczony Nowy Jork. Widzimy tutaj z obu stron zniszczoną Statuę Wolności. I albo Nowy Jork będzie zniszczony działaniami wojennymi, albo będzie zalany przez jakieś tsunami, trzęsienie ziemi czy coś takiego. W każdym razie oni zapowiadają to, co się wydarzy, ostrzegają swoje ofiary, gdyż wierzą w karmę i jeżeli ostrzegą swoje ofiary, to wtedy wina z nich zejdzie na te ofiary, a że ofiary nie rozumieją tego, co się dzieje, to już nie jest po prostu ich problem. W każdym razie mamy potwierdzenie tego, iż operacja rozbicia Stanów Zjednoczonych już się rozpoczęła.